Witajcie kochani, zapraszam Was na kolejną kartę dnia na dzień ósmego lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego. Za chwilę zobaczymy, co nam ciekawego wyjdzie. Standardowo tasujemy talię. Przekładamy. I jeszcze raz tasujemy. Nasza dzisiejsza karta dnia to cztery kielichy. Jeżeli przyjrzycie się postaci na karcie, zobaczycie, że postać patrzy w górę, widząc kielichy, które są puste. Jednakże nie widzi kielichów na dole, które są pełne. Jest to ważny symbol, ponieważ karta mówi nam, aby dostrzec to, co już posiadamy, zamiast ciągle gonić za tym, czego jeszcze nie mamy. To są ważne rzeczy w życiu człowieka. Tak więc rada na dzisiaj: doceń to, co masz, a nie goń ciągle tylko za tym, czego jeszcze nie masz, czego jeszcze ci brakuje. Tak więc ważne, warto to sobie uświadomić, bo często tego nie zauważamy. Życzę Wam wszystkim miłego dnia i pamiętajcie, żeby dostrzegać, co już posiadacie.